Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. Dzisiaj e, kolejny meczyk też z widzem i zagramy sobie może jednym z jakby takich Joninów Konohy, mm, czyli na przykład Asumą. Jonin, nauczyciel. E, nawet lubię tą postać, muszę wam powiedzieć. E, jest znaczy taka neutralna w zasadzie, bo mało w sumie go było. E, miał tam parę takich epizodów. A zagramy sobie może zaraz, zaraz, zagramy sobie w wiosce Konoha i walczymy z Chojim, czyli w sumie nawet fajna walka, ponieważ uczeń kontra mistrz, oczywiście uczeń z, ze zwykłego Naruto. Ciekawi mnie motywacja tego gracza, ponieważ e, w zasadzie Choji nie jest zbyt dobrą postacią. No ale dobra, zobaczymy, jak mi się uda. Asuma e, jest też dość dobrą postacią, znaczy nie dob- znaczy dobrą, tak, ale też bardzo fajnie zrobioną. Ło, jak mnie tutaj <clears throat> Choji pieprznął, ponieważ jest cały ten jego styl walki odwzorowany. Ogólnie mi się wydaje, że te postacie z jakby Naruto pierwszej, jakby to powiedzieć, w Naruto pierwszej grze, tej Naruto Ultimate Ninja Storm, pierwszej części, były postacie z Naruto i prawda, tych nauczycieli też było sporo. Był Kakashi itp. Był też Asuma i mi się wydaje, że postacie, które zostały zrobione wtedy, bo oczywiście tutaj są skopiowane z pierwszej części, są dużo lepsze. Lepiej to wszystko jest stworzone. Na przykład <clears throat> wolę grać Naruto ze zwykłego Naruto niż powiedzmy z Shippudena. Uważam, że jakby w drugiej części się trochę nie postarali i zrobili to na odwal się. Ło, Asuma, moc! <clears throat> No a także, a tak to właśnie Asuma jest właśnie z pierwszej części, tak samo jak ten Choji z pierwszej części, więc jakoś te postacie są ładniejsze, nie wiem, jakoś tak mi się wydaje. Ale dobra, jak widzę, Choji nieźle przegrywa ze mną. Mimo iż Choji też używa jakby taijutsu, to oczywiście niestety Asumy jest dużo lepsze. No i no i yy, ja Chojiego jak chcę. Aczkolwiek też mi dał sporo obrażeń. No chodź tu, Choji. A, mam cię. Gnoju. Szkoda, że Choji tutaj ma takie uwolnienie nie za fajne, ponieważ wszyscy chcieli Chojiego jako motylka. Ło, złapał mnie, fuck. Chojiego jako motylka, pamiętam, wziął, te, zażył te swoje tabletki w Naruto i zamienił się w takiego motyla pełnego czakry. No i wszyscy za tym tęsknili, pamiętam, ponieważ chyba w pierwszej części była ta przemiana, a tutaj niestety jest jakby wzmocnienie Chojiego, powiększenie troszeczkę, troszeczkę, więc nie za fajne to jest i też wolałbym... A, nie udało mi się złapać. Też wolałbym tego Chojiego w wersji tej... Ło, złapał mnie zasraniec. W wersji tej... I Ban! Kai! Uwolnienie!
Asumy. Wolałbym, kurde, ja nie mogę się wysłowić. Wolałbym Chojiego w wersji właśnie tej motylkowej. Dobra, kończymy z Chojim już, jedziemy, no. Co to ma być w ogóle? Fajne jest uwolnienie Asumy, też bardzo wyjaśnione w e, anime. Po prostu Asuma zwiększa chyba, tak z tego co pamiętam, e, czakrą i swoją naturą wiatru e, swoje ostrza, wyostrza jakby. No i pokonałem Chojiego. E, wykonałem jutsu na nim. No i Asuma Sarutobi. Ha, ha. Dobra postać, muszę wam powiedzieć. Spotkałem się właśnie z ludźmi, którzy grają nim online i nawet dobrze im szło. Aczkolwiek nie jest on jakby właśnie taką spamerską postacią, tylko typowo dobrą, zbalansowaną, fajną, e, fajnym harem. Dlatego polecam. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć, na razie.